Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareją Filipową. W drodze pytał uczniów: za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr: Ty jesteś Mesjaszem. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy musi wiele cierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie. Jesteśmy szczęśliwi, bo Pan Bóg dzisiaj za darmo, bez naszych zasług, zechciał nas zaprosić na tą ucztę. I ta Ewangelia, którą dzisiaj słyszymy, która zawiera całą kwintesencję chrześcijaństwa, ma moc zmienić naszego życie. Jeżeli dzisiaj naprawdę z bojaźnią, z posłuszeństwem przyjmujemy to jako dogmat wiary, bo te słowa Jezusa idą zupełnie sprzecznie z tym, co mówi świat. Bo świat nam mówi, że trzeba walczyć o swoje życie za wszelką cenę, że trzeba zdobyć szczęście, to co się nazywa szczęście, nawet kosztem cierpienia niewinnych ludzi. Że trzeba po prostu żyć za wszelką cenę. A Jezus Chrystus mówi, że tracąc nasze życie, prawdziwie żyjemy. Że oddając nasze życie, znajdujemy sens. Ale byśmy mogli dzisiaj to przyjąć, zrozumieć, dzisiaj musimy dotknąć w tej Eucharystii temat, który najchętniej byśmy nie dotknęli. Cierpienie.
Przede wszystkim, bracia i siostry, trzeba to powiedzieć, że my wszyscy cierpimy. Jesteśmy wszyscy ukrzyżowani razem z Chrystusem. Mocą naszego chrztu jest przygotowany dla nas krzyż. Czy jesteś wierzący, czy nie? Czy jesteś biedny, czy bogaty? Zdrowy lub chory? Młody czy stary? Jest przewidywany dla nas pewien krzyż. I ci, którzy nie wierzą w Chrystusa, też przechodzą przez krzyż. Bardzo często przeklinają swój krzyż. Ale krzyż jest narzędziem zbawienia. I wielu świętych po całe swoje życie, myślenia i rozmawiania z Bogiem doszli do tego, że bez krzyża nikt się nie zbawi. Jakby nie było krzyż w naszym życiu, byśmy byli ludzie zupełnie obojętni wobec Boga. Krzyż uczy nam pokorę. Krzyż zmusza nas do tego, byśmy szukali relacji z Bogiem. Krzyż pomaga nam żałować za nasze grzechy. Krzyż pomaga nam zerknąć w piekle i w niebie i wybierać. Krzyż zmusza nas do tego, byśmy szukali rozwiązania do naszego życia w Bogu, a nie w złudzenia tego świata. Ale dzisiaj świat się gorszy krzyżem. Dzisiaj chcemy usunąć krzyż z naszych szkół, z naszego społeczeństwa. Chcemy zapominać o tym, że istnieje cierpienie. I kiedy cierpienie nas spotyka, nas dotknie, jesteśmy do takiego stopnia zgorszeni, załamani, że nawet przestaniemy jakoś żyć przez pewien czas. Ja widzę nawet po sobie, jak jest trudno, kiedy dotyka nas naprawdę surowe cierpienie, brutalne cierpienie, jakiejś śmierci kogoś bliskiego. Jak wam mówiłem, 2 tygodnie temu pogrzebałem chłopaka, który miał 22 lata i miał niezwykły talent, był bokserem. A w tym tygodniu zmarła wnuczka jednej pani, która była wielką dobroczyńcą moją, 28 lat, przygotującą się do ślubu. Kilka godzin i człowieka nie ma. I wtedy człowiek jest steroryzowany i pyta, jaki jest sens tego życia? Po co naprawdę my tutaj jesteśmy? I razem z tym pytaniem, razem z tym bólem, jesteśmy wezwani do tego, by odpowiadać sami na to. Czy istnieje życie, które pochłonie śmierci? Czy istnieje Bogu, który zawiera w swoim sercu cała sprawiedliwość, jak my pragniemy? Czy jest naprawdę Bóg, który może nas nasycić życiem? Bo inaczej do czego służy religia? Do jakiegoś czasowego uspokojenia się? Właśnie, że nie, bracia i siostry. My nosimy ta dobra nowina, która ma moc zbawić świata. I jest to zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Jedyny człowiek, który powrócił do życia. Jedyny człowiek, który dzierży władzę nad śmiercią, jest Jezus Chrystus.
Ani władcy świata, ani twórcy pseudoreligii. Nikt nie zmartwychwstał. I tylko Jezus Chrystus. I od wiary w zmartwychwstanie tego człowieka, który jest Bogiem, pochodzi dla nas nowe życie, zwycięstwo nad naszymi grzechami. Ale problem jest to, że my z powodu lęku przed cierpieniem, z powodu lęku przed śmiercią, mówi święty Paweł, zostaliśmy sprzedani w niewoli szatana. Z powodu lęku przed cierpieniem uciekamy. I uciekamy tam, gdzie nam czeka jeszcze więcej cierpienia. Dlaczego dzisiaj człowiek wpada w zniewolenie wszelkiej maści? Dlaczego dzisiaj człowiek nie ma pokoju? Dlaczego nie wystarczą klinicy i terapeuci, aby pomagać człowieka naszych czasów? Przecież mamy coraz więcej technologii, mamy coraz więcej wygody. Jesteśmy rozwinięci i posiadamy bogactwa, które nasi przodkowie nawet nie mogli marzyć o tym. A jednak jesteśmy niespokojni. Nie możemy spać. Nie możemy żyć naturalnie. Dlaczego? Bo niespokojne jest serce człowieka. Bo doświadczyliśmy, że uciekając od Boga zgrzeszyliśmy. Została zerwana ta pępowina z Bogiem, który jest źródłem naszego życia. I od tego momentu diabeł nas przestrasza. Ten sam diabeł, który mówi, że ty masz władzę, że ty masz prawo robić co chcesz ze swojego życia. Że ty możesz szukać miłości jak tylko ci się podoba, gdzie tylko ci się podoba. Jest ten sam, który jest oskarżycielem, który potem przychodzi i mówi, że nie ma dla ciebie zbawienia, że nie ma dla ciebie przebaczenia. I dzisiaj pierwsze czytanie, bo ja przychodzę do was dzisiaj cierpiący, bo jestem tylko człowiekiem, który mam swoje grzechy i mam swoje lęki i mam swoich problemów. I dla mnie dzisiaj to pierwsze czytanie przychodzi jaki balsam. Bo dzisiaj słowami proroka Izajasza przychodzi sam Jezus Chrystus i stawia się między nami a oskarżycielem. I mówi, niech stąpi, niech stąpi oskarżyciel. Bo wszystkie twoje grzechy zostały odkupione krwią Chrystusa, który jest jedynym sprawiedliwym, jedynym, który grzechu nie popełnił. Jako zapłata za swoją sprawiedliwość został zamordowany jako złodziej, jak nikczemny. I od tego momentu On dzierży władzę nad wszelką niesprawiedliwością. I dzisiaj być może nie jeden z nas jest tutaj zmęczony czy smutny, bo diabeł cię oskarża, bo jesteś słaby, bo popełniasz błędy, bo jesteś nieczysty, bo jesteś egoistą, bo nie kochasz, bo ranisz ludzi. Bo taka jest nasza rzeczywistość. Ale Bóg do takiego stopnia nas kocha, że nie tylko odkupił nas z grzechów naszych, ale sam dzisiaj stawia się przeciwko naszego oskarżyciela, aby nas obronić.
Chodzi o to, że jeżeli dzisiaj naprawdę dobrowolnie oddajesz się Jezusowi i prosisz, aby On napełnił twoje życie, kiedy skończy się to życie i staniesz przed sądem, nie ma dla ciebie potępienia. Bo oskarżenie nieprzyjaciela, diabła, szatana, ojca kłamstwa nie mają władzy cię potępić. Bo przyjąłeś Jezusa Chrystusa, który cię obmył swoją krwią. Ale ta wiara ma konsekwencje. Jest niemożliwe się spotykać z taką miłością i żyć obojętny. I dlatego tutaj będziemy teraz mówić, bo święty Jakub mówi o rzeczy bardzo trudne do zrozumienia. Święty Jakub mówi tak. Wierzysz naprawdę w Chrystusa? Bardzo dobrze. Udowodnij mi twoją wiarę. Pokaż mi twoją wiarę bez uczynków, a ja ci pokażę moją wiarę przez moich uczynków. I tutaj możemy wpaść w taką pułapkę i myśleć, że wiara to znaczy działać, zrobić. Jeżeli Pan Bóg potrzebuje naszych uczynków, aby nas zbawić, to znaczy, że nie wystarczy to, co uczynił Jezus Chrystus. A więc, kto tutaj ma rację? Chodzi o to, że Pan Bóg nie potrzebuje naszych uczynków, aby nas zbawić. Ale jest niemożliwe, by ktoś się stał dzieckiem Boga i nie kochał, jak Bóg kocha. I nie chodzi o to, że ty musisz teraz naciskać pięści i zęby, aby kochać. Ale chodzi o to, że jeżeli zostałeś dotknięty miłością Chrystusa, jeżeli doświadczyłeś Jego dobroć wobec siebie, jeżeli doświadczyłeś Jego miłość, jest niemożliwe żyć inaczej, jak tylko kochając, jak i On cię kocha. I cię kocha zawsze. Nie tylko kiedy zasługujesz na miłość, ale kiedy jesteś cały w grzechach, cię kocha zawsze. Jakie jest największe nieszczęście człowieka? Jest to, że nie potrafimy kochać. Szukamy po desperacku ludzi, którzy by nas kochali. Kiedy tak naprawdę nasze życie znajdzie sens dopiero jak my zaczynamy kochać. I mówi święty Paweł, nawet jakbyś dał wszystkie twoje dobra na jałmużnę, nawet jakbyś dał swoje własne ciało na spalenie, nawet gdybyś mówił wszystkie języki i nie wiem co za cuda jeszcze byś dokonał, jeżeli nie masz miłości, to jest nic nie warte. Bo bracia, nazwisko naszego Boga, Jego esencja to jest miłość. I kto poznał Boga, kto do Niego należy, kocha. I nie żyje w nienawiści, i nie krzywdzi bliźniego, i nie brudzi drugiego, i nie wykorzystuje go. Ale oddaje siebie samego, aby drugiemu było łatwiej żyć.
Jak wiedzieć, czy jesteśmy w Bogu? Wystarczy patrzeć, czy za nami idzie pewien ślad miłości. Czy przychodzimy kochając? Bo jak nie, być może marnujemy bardzo cenny czas, który jest nam dany. Bez miłości nic nie ma sensu. Ani żyć w małżeństwie, ani w kapłaństwie. Bo to, co nadaje sens naszemu istnieniu, to jest kochać. Oddać swoje życie. Nie bronić siebie. Dlaczego dzisiaj ludzie się rozwiodą? Dlaczego dzisiaj ludzie się nienawidzą? W moim mieście, już wam to mówiłem, jeden człowiek zabił drugiego za 4 złotych. Za 4 złotych. Ile jest warty drugi człowiek dla mnie? I czasami jesteśmy taki zapatrzeni w sobie, bo ja jestem nieszczęśliwy, bo ja mam problemy, bo ja mam depresję, bo ja jestem chory, bo ja potrzebuję, bo ja, ja, ja. I nie zauważamy, że wokoło nas są inni ludzie. Są nasi rodzice, którzy starzeją się. Są nasi dziadkowie, którzy na nas czekają. Są ludzie, którzy mają większe cierpienie od nas. Są ludzie, którzy chcą chociażby, byś ty ich posłuchał. Co oni mają do powiedzenia. Ja widzę czasami, jak ja chcę z kimś rozmawiać, jak jest trudno znaleźć człowieka, który naprawdę chce cię słuchać. Kochać, bracia. Jeżeli nie będziesz kochał, nie będziesz nigdy zadowolony z twojego życia. I nie będziesz nigdy nasycony. I będziesz zawsze obawiał się śmierci, bo ciągle będzie się wydawało, że coś nie spełniałeś na tym świecie, bo nie spełniałeś. Bo sens życia to jest miłość. Bezinteresowna. Jeżeli ktoś kiedyś potrafił kochać swojego nieprzyjaciela, wie, o czym ja mówię. Że ktoś robił coś złego przeciwko tobie, że miałbyś prawo się bronić, miałbyś prawo do odwetu. Ale ze względu na twoją przyjaźń z Chrystusem znalazłeś nie wiesz jakim cudem w sobie siłę, by kochać tego człowieka. By widzieć, że on jest biedaczkiem, tak jak ty, który diabeł łatwo oszukuje. Proszę księdza, nienawidzę mojego ojca. Dlaczego? Bo pije. Życie mu śmierci. A ty myślisz, że człowiek cierpi, bo chce? Że człowiek wpada w nałogach, bo chce? Ojciec, który nienawidzi własną córkę i własną żonę, to robi, bo jest szczęśliwy? Jest mu fantastyczny na tym świecie? Czy jest ktoś, kto mu związał strasznymi łańcuchami i go udusi jego własnym egoizmem? A my zamiast nienawidzić diabła, który jest autorem śmierci, nienawidzimy siebie nawzajem, który jesteśmy wszyscy zranieni. Idąc dalej, Za kogo ludzie uważają dzisiaj Jezusa? Za kogo ludzie uważają dzisiaj Jego Kościół? Nie musimy nawet o tym komentować, prawda? O tym trąbią mediów, o tym trąbią mądrzy tego świata. Ale dzisiaj wpada pytanie, a wy, za kogo uważacie Jezusa? Tak naprawdę, kim On jest dla ciebie? Ja byłem przerażony kiedyś, już byłem kilka ładnych lat w seminarium i stanąłem przed tym pytaniem i nie umiałem odpowiadać. Miałem za kilka lat zostać księdzem i nie umiałem odpowiadać tak naprawdę egzystencjalnie, kim jest Chrystus dla mnie. Bo Chrystus może być dla ciebie jakimś obowiązkiem, jakimś prawem, jakaś idea, której ty nie wiesz do końca, czy istnieje, jakąś poezją, jakieś uczucie. Albo Chrystus może być naprawdę bratem, przyjacielem, najcenniejszy, ten, który jedyny jest gotowy w każdej chwili umierać za ciebie. Ten, który stawia swoje własne ciało, a być zmiażdżony przez zęby lwa, który jest diabeł, który chce cię zniszczyć. Ale tak naprawdę każdy z nas dzisiaj jest zaproszony, by odpowiadać na to. A wy za kogo mnie uważacie? I to jest niesamowite. Piotr dopiero co wyznaje wiarę. Panie, Ty jesteś Mesjaszem. Ty jesteś ten, który został obiecany dla naszego zbawienia. I wtedy mówi, właśnie, a to idzie poprzez krzyż. Nie daj Boże, nie będziesz cierpiał, będziesz sławny, będziesz miał władzę, będziesz kimś. Zejdź mi z oczu, szatanie. I my możemy być całe życie w Kościele i nie nauczyć się myśleć po Bożemu. I możemy przychodzić do Kościoła, aby załatwić jakąś sprawę Panu Bogu. Aby było nam dobrze, aby było nam łatwiej, aby nie zabrakło nam nic, aby nasze plany się realizowały. I tak naprawdę wyjdzie na to, że my jesteśmy Bogiem, a Bóg jest naszym sługiem. A chrześcijaństwo jest dokładnie to, co schola śpiewała na wejście. Ci, którzy narodzili się z ducha, nie wiedzą, skąd pochodzą i dokąd zmierzają, ale jedno wiedzą, chcą pełnić wolę Bożą. I dzisiaj przychodziliście do Kościoła i Jezus Chrystus mówi, jesteście przy mnie, bardzo się cieszę. Mówicie, że wierzycie we mnie? Pomijam już to, co słyszeliśmy, że nawet demony wierzą. Ale dziś jesteście, bo mówicie, że ja jestem ten, który może nadać sens waszym życiu. To abyście nie tracili czas, wam powiem, jak się to robi. Jeżeli ktoś chce pójść za mną, Niech wyrzeka samego siebie. Bo nasze ciało dąży do czegoś innego i nasza dusza do czegoś innego. Jeżeli ty nie masz odwagi powiedzieć twojemu staremu człowiekowi nie, jest niemożliwe zostać przyjacielem Chrystusa. Ciągle będziesz podzielony wewnętrzny, ciągle niezadowolony, ciągle szemrający, ciągle smutny. Jeżeli ktoś chce pójść za mną, niech wyrzeka siebie samego. Niech zaprze się siebie. Niech bierze swój krzyż i mnie naśladuje. Będąc Bogiem, przyszedł pokazać nam, jaki jest z tym krzyżem. Bo dzisiaj świat, kiedy dotyka krzyż, cierpienie, tajemnicy cierpienie, mówi, Boga nie ma, albo jak mówił Nietzsche, Bóg jest potworem. Skoro nam każe takie cierpieć, Bóg jest potworem. Albo go wcale nie ma. A chrześcijanin, wchodząc z ufnością do Ojca w krzyżu, przemienia go w krzyżu chwalebnym. I ten krzyż staje się narzędziem zbawienia, światłem, nadzieją dla innych ludzi. Jak jest pięknie widzieć człowieka, który nie boi się wejść w cierpieniu, bo Chrystus mu pomaga, nie dlatego, że jest gigantem, tytanem, ale dlatego, że ta przyjaźń, ta bliskość z Chrystusem pomaga mu się nie bać. Pomaga mu naprawdę zaufać Ojcu. Jeżeli Jezus Chrystus by nie wchodził na krzyżu, jeżeli by nie był posłuszny Ojcu, bracia i siostry, jeżeli by nie było Wielki Piątek, nie byłoby też niedzielę Zmartwychwstania. I my co piątek przychodzimy tutaj pocałować Jego krzyż, dając świadectwo, że wierzymy, że miłość zwycięża cierpienie, że życie pochłonie śmierć, że Boża sprawiedliwość jest większa od ludzkiej niesprawiedliwości. Ale w naszym życiu codziennym, czy dalej wytrwamy przy tym? Czy wstydzimy się Chrystusa? Czy wyrzekamy się Jego krzyż? Ale jeżeli ty razem z Chrystusem przychodzisz przez krzyż, zdarzy się ten cud, że twój krzyż staje się chwalebny. I krzyż nie jest twój grzech. Wręcz przeciwnie, ktoś mi zapytał, proszę księdza, czy mój nałóg jest moim krzyżem? Nie. Twój nałóg jest owocem tego, że ty uciekasz od krzyża. Uciekając od naszego krzyża, wpadamy w grzechach. Nie akceptując naszą sytuację, nie akceptując pewną sytuację, która postawia mnie twarzą w twarz z moją rzeczywistością, z moim Bogiem. Uciekając od tego. Dlaczego ludzie się upijają? Dlaczego się narkotyzują? Dlaczego zdradzają swoich małżonków? Dlaczego muszą się bawić seksem? Dlaczego? Bo człowiek cierpi i nie widząc nadziei w cierpieniu, uciekając od cierpienia, wpada w szponach diabła. Ale jeżeli Bóg nam pomoże dzisiaj uwierzyć, że jest życie wieczne i przemienia nasz sposób myślenia, zaczynamy doświadczyć Jego zwycięstwo i zaczynamy pokonać lęk.
To jest dzieło Ducha Świętego. My sami tego nie osiągniemy, ale jeżeli z wiarą tego prosimy, możemy się stać świadkami, że ta Ewangelia jest aktualna, prawdziwa i ona może zbawić świat.